No, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dariusz Holeniewski. Chciałbym Cię serdecznie zaprosić na Europejskie Forum Biznesu Alternatywnego, które odbędzie się trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego w Warszawie. W związku z tym, że na pierwszej edycji byłem osobą, która słuchała prelegentów, którzy występowali i przekazywali ciekawe informacje na temat tego, jak rozwijać marketing sieciowy. I już po roku czasu na drugiej edycji jestem osobą, która będzie występowała i dzieliła się swoją wiedzą z innymi osobami. Tak samo może być z Tobą. Ty dzisiaj na drugiej edycji będziesz osobą, która będzie notowała niesamowite wskazówki i porady, a na trzeciej edycji to ja będę słuchał, jak Ty przez rok czasu niesamowicie się rozwinąłeś, rozwinęłaś i będziesz miała niesamowite informacje nam do przekazania. W związku z tym, że dziewięćdziesiąt procent zmartwień, które nas dotyczą, nigdy się nie wydarzą, więc mniej rozkminiania, więcej robienia, nie zastanawiaj się, kupuj bilet, widzimy się na miejscu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Dariusz Holeniewski.